Kamil Czorski, Wocha to naprawdę cię cały czas obraża.
Nie, to nie może być prawda.
Ale to jest prawda, to po prostu jest rzeczywista prawda.
Nie, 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 nie.
Fałszywy, naprawdę. Masz fałszywego przyjaciela.
Ja po prostu w to nie mogę uwierzyć.
Fałszywych przyjaciół. Jednym z nich jest Kamil Iwocha. Naprawdę.
To Szymon jest fałszywym przyjacielem.
Przejdź na Szymona stronę. Szymon nie jest fałszywy. Uwierz mi.
Naprawdę, czy ja jestem w stanie przejść na ciemną stronę mocy? O ja pierniczando.
Dasz radę, ja po prostu wierzę. Chodź z nami po prostu. Uwierz w siebie.
Kurde.
On cię naprawdę obraża.
Nie wiem, czy będę w stanie być takim zwyrodnialcem. Jolo.
Bądź, on jakoś potrafi.
No, wybór jest trudny, ale... <clears throat> No, chyba nie mam wyboru.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jakbyś nawet, aż mi po prostu przez gardło nie przechodzą takie teksty, jak on o tobie mówi.
Ogłaszam wszem i wobec, że przechodzę na ciemną stronę mocy do szymorda.pl.
No i JL z tobą.
Polinder popinder.
Koniec.